Witajcie na kanale politycznym. Po ataku Rosji na Ukrainę potrzeba rozbudowy i wzmocnienia polskiej armii nie podlega dyskusji. Szef polskiego M O N zapewnia, że dążymy do tego, żeby polskie siły lądowe były najsilniejsze w Europie. W tym celu rozpoczął się proces modernizacji i wzmacniania polskiej armii. Ostatnio Departament Stanu U S A zezwolił na sprzedaż Polsce stu szesnastu czołgów Abrams oraz powiązanego sprzętu po szacowanym koszcie trzy przecinek siedemdziesiąt pięć miliarda dolarów. To wozy w starszej wersji, które mają wypełnić lukę po czołgach ofiarowanych Ukrainie. Tego samego dnia w bałtyckim terminalu kontenerowym w Gdyni miał miejsce odbiór pierwszej partii południowo-koreańskich czołgów K dwa i armatohaubic K dziewięć. Jak polscy generałowie i eksperci wojskowi oceniają zakupy dla polskiej armii? I czy Polska ma szansę mieć najsilniejszą armię w Europie? Zapraszam na materiał z analizą ekspertów. Tak ocenia to generał Roman Polko. Zakupy z U S A i Korei Południowej były konieczne z trzech powodów. Po pierwsze, zaniedbania, które miały miejsce w czasie, kiedy były minister obrony Tomasz Siemoniak redukował armię. Drugi powód to konieczność wypełnienia luk, jakie powstały po przekazaniu Ukrainie dużej liczby sprzętu potrzebnego do obrony przed armią rosyjską. Trzeci powód to konieczność modernizowania armii. Wykorzystaliśmy tę możliwość modernizacji polskiej armii i to jest klucz do sukcesu. Uzbrojenie, które otrzymujemy ze Stanów Zjednoczonych i Korei Południowej, to wysokiej klasy sprzęt. Kupujemy technologię dwudziestego pierwszego wieku. Niezniszczalne czołgi Abrams, które pozyskujemy wraz z amunicją, czołg K dwa Czarna Pantera, który jest dwanaście ton lżejszy, ale też ma bardzo nowoczesne systemy kierowania ogniem oraz system aktywnej ochrony, nowoczesne zawieszenie hydropneumatyczne i ogromną manewrowość. To duża przewaga nad systemami, którymi dzisiaj operuje Rosja w działaniach wojennych na Ukrainie. To jest kluczowe. Polska realizuje jednocześnie programy obrony powietrznej. HIMARSy, Patrioty i pozyskiwane z Korei Południowej wyrzutnie K dwieście trzydzieści dziewięć Chunmoo to wszystko sprawia, że polska armia jest armią nowoczesną. Odpowiada na współczesne wyzwania, realizuje element odstraszania i wzmacnia siłę NATO. Zakładamy obronę kolektywną, ale cały czas pamiętamy, że musimy być gotowi do odparcia pierwszego uderzenia. Modernizacja potrwa i przebudowa armii jest trudna, bo wraz z dostawą nowoczesnej technologii dwudziestego pierwszego wieku trwa proces kształcenia kadr. Nowoczesne technologie musi ktoś obsługiwać, aby w pełni wykorzystać ich możliwość. Nie jest sztuką dać supernowoczesny czołg człowiekowi, który potrafi wykorzystać zaledwie dziesięć procent możliwości sprzętu. Dlatego bardzo ważne jest kształcenie kadr. Mamy bardzo dobrych i inteligentnych żołnierzy.
Polska armia stopniowo wdraża się w nowe systemy i modernizacja to nie jest jedynie plan, tylko realne błyskawiczne działania. Dzisiaj to nie jest już ta sama armia, co piętnaście dwadzieścia lat temu. Otrzymuję głosy z Europy, że wojskowi nam tego zazdroszczą. Oto analiza pułkownika Piotra Lewandowskiego. Ile prawdy jest w tym, co piszą zagraniczne media, że to kwestia miesięcy, kiedy Polska będzie miała najsilniejszą armię w Europie? Kwestia miesięcy z całą pewnością nie, ale myślę, że w ciągu dekady tak, jeżeli plany zostaną zrealizowane. One po raz pierwszy są rozpisane i realizowane właśnie dekadowo. U S A wydały zgodę na sprzedaż stu szesnastu czołgów M jeden A jeden Abrams. Ja jestem ogromnym zwolennikiem tego typu uzbrojenia, choćby dlatego, że te czołgi od początku budowane były z myślą o bezpieczeństwie ich załóg. Pod tym względem, moim zdaniem, są najlepsze czołgi na świecie. Pojawiła się specyfikacja amunicji, którą chcemy do nich kupić i to jest dla czołgistów prawdziwe Boże Narodzenie, bo kupujemy najlepszą amunicję, jaka istnieje na świecie. Istnieje amunicja, która może przebić pancerz Abramsów, ale czołgi te nie mają zjawiska latających wież, które obserwujemy w rosyjskich czołgach na Ukrainie. Zjawisko to polega na tym, że czołg spektakularnie wybucha, w wyniku czego wieża wylatuje na wysokość nawet kilkudziesięciu metrów. Czołgi Abrams są lepsze od czołgów K dwa, które ostatnio dotarły do Polski. K dwa nie mają izolowanej amunicji. Wersja K dwa P L, którą chcemy mieć docelowo, ma mieć izolowane magazyny z amunicją i mieć wzmocniony pancerz boczny zarówno kadłuba, jak i wieży. Po tych modyfikacjach to będzie bardzo skuteczny czołg. Dla mnie wizją byłoby, gdyby Abramsy używano w brygadach pancernych, czyli takich najcięższych, a K dwa P L jako bataliony czołgów w batalionach zmechanizowanych. Oto analiza eksperta wojskowego Jarosława Wolskiego. Jak oceniam ostatnie zakupy sprzętu dla Wojska Polskiego, w tym koreańskie czołgi i włoskie śmigłowce? Trwa gorączkowe nadrabianie zaległości z ostatnich trzydziestu lat. Wszystkie rządy, od prawa do lewa, cięły nakłady na uzbrojenie i nie dokonywały generacyjnej wymiany sprzętu. Od dwóch, trzech lat mamy pewne procesy modernizacyjne i w końcu mamy generacyjną wymianę sprzętu. Potrzeby są jednak tak gigantyczne, a zaniedbania tak poważne, że w tej chwili siły zbrojne R P przyjmą każdy nowoczesny sprzęt kupiony za granicą, który może być w miarę szybko wdrożony do naszych sił zbrojnych. Należy pamiętać, że to właśnie nasz kraj przekazał najwięcej sprzętu walczącej Ukrainie. W związku z czym musimy dość pilnie i szybko nadrobić braki, które wynikają ze słusznego i szlachetnego przekazania sprzętu. Kupujemy czołgi, armatohaubice K dziewięć, także inny sprzęt, który musi być błyskawicznie dostarczony i wdrożony. To są trudne decyzje, kosztowne decyzje, ale interes sił zbrojnych R P wymaga pilnych i możliwie dużych zakupów.
Co z zapowiedzią powstania trzystutysięcznej armii? To trudne pytanie dla polityków. Wprowadzamy służbę ochotniczą w szerszym zakresie, czy odwieszamy zasadniczą służbę wojskową? To jest kwestia rozwiązań instytucjonalnych. Ukraina uczy nas teraz, że skarłowaciałe armie nie są w stanie bronić terytorium własnego państwa i nie są w stanie wytrzymywać strat, jakie ponoszą na polu walki. Czyli armia mała jest dysfunkcyjna, szybko się wykrwawia w walce i traci swoje zdolności. Właśnie takie wnioski wysnuwają wojska NATO, w tym między innymi Niemcy, którzy dokupują czołgi. Raczej nie ma mowy o redukcji wojsk lądowych w Europie. Raczej mówi się o odtwarzaniu jednostek, które zostały zlikwidowane. Wydaje się, że okres wakacji, jeśli chodzi o myślenie na temat wielkości wojsk w Europie, już się skończył.